Siema, siemanko, oto ja oczywiście ostatnim odcinkiem kurwa, w ostatnim odcinku mówiłem, że mam Emz. Już nawet pokazywałem, ile mam pucharków, więc to samo świadczy, że mam Emz. No i teraz przyszedł na jej test. I jesteśmy dzisiaj razem z Marcelem.
I
Przywitaj się.
siema.
On kręci też Poco. Dzisiaj, teraz robimy test Emz.
I właśnie się no megabossa.
On kiedyś będzie miał Megaboxa. W ogóle pokaż im, co zdobyłeś, czyli o to mi chodzi jakby co. On zdobył to kilka razy. Aż dwa, na dwóch swoich postaciach.
Patrzcie. Mam jołtę i mam pipi.
No ale wybierz go. Czemu nie wybierze? Czemu nie wybrałeś? Ej, no wybierz ją, wybierz, bo oni przecież tak nie widzą. Jesteś czasami naprawdę jakieś... Zobaczcie, widzicie, on ma to. I pokaż jeszcze, wybierz Bibi na chwilę.
No. I patrzcie.
I ma jeszcze to. A ja mam tylko na razie na Daryl. Dobra, to myślę, że możemy zaczynać. To weź tego Poco i zaczynamy grę. Oczywiście w ostatnim odcinku, kto jeszcze nie widział, to teraz spoiler.
Pokumem kat.
W ostatnim odcinku z Brawl Stars na końcu Marceli dropnął kiełka, z którym tą nową postać, o której też będzie test, ale ten test pojawi się chyba za 2 dni.
A jołtę.
Nie, jutro będzie jeszcze inna postać.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Nie wiem, czy już mówiłem wam, że mam tą postać, ale mam.
Wow.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. O, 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 jakiś był. O nie, jakiś był w sumie. O nie! Lagi. O fuck. Tam też chyba jest Emz. Dobra, mam dwa perki. To nawet całkiem dużo jak na tą mapę. No, na tej mapie nie ma skrzyneczek przecież chyba.
I tam to Emz.
Dawaj go. Nice.
Please.
Wiesz, jakby to nie był Dynamike, a jakiś El Primo, to byśmy zginęli. Uważaj! Właśnie mówiłem, żebyś uważał. Mamy, mamy, dobra, dobra, idź, uważaj. Masz jakby co leczenie.
Okej.
Tam jest Emz. Nie, bu, uciekaj, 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 uciekaj.
I can finally breathe again.
Uciekaj! Kurde, lagi. Mam laga.
I to
No ale czemu? On jest tu.
Hashtag stop the hate.
To
Win? Nie, jeszcze nie win. Kurde!
Ja pierdolę.
<laughs> Haha, jest win.
Pój, Epimo!
Winning.
No dobra, ale nie drzyj się tak.
Epimo.
Proszę się tak nie drzeć.
Patrz.
Nazywa się Wiktor.
Jeszcze Python.
Nazywa się Wiktor i Wiktora już nie ma.
Właśnie uleczyłem nas. Mam ten.
Nie wiesz po co. Okej, wszystko jasne. I na pierwszym duo...
Poko a poko film 1000.
Dobra, cicho.
Tak samo jak ma Emz.
Hashtag I'm so gonna win everything.
A wy pewnie się pytacie, dlaczego jest tak Emz już na prawie 10. randze. Pomyślałem, że już tak teraz będziemy robić takie testy, że postać będzie na 10. randze.
Ja akurat otworzyłem kinetki.
A, bo mam trzy skrzyneczki.
A ja mówię.
On ma dzisiaj jakiś dzień farta z tych skrzyneczek, już dropnął to, co widzieliście i to dwa. I dropnął jedną postać, której też będzie test, ale jeszcze nie będzie go teraz. Jeszcze nie będzie go pewnie później, więc będziecie musieli czekać na niego. Oto teraz druga arenka z duo.
A słyszałeś?
Czekaj, cicho teraz. Druga arenka z duo, a potem gramy po prostu wszystkie potem robimy. Walić.
Ugh, did someone here unfollow me?
W ogóle jak ja widzę, że ona ma tą torebkę, to jest bardzo dziwne.
Try my new perfume.
Tak.
No zdechnij wreszcie! Nie, ja za chwilę zdechnę.
Mi też.
Wiesz co? A co tam jest?
Mi też.
Jaki tam jest drugi team? A, Pam.
Lepiej!
Hashtag winning.
No chodź tam.
And I
Nie idź tam! Lecz się!
<laughs> Wiem też ulta.
Ej, dobra.
Wiem też.
Ulta. Combo nie wiem gdzie jest.
can finally breathe again.
Nie, miałem laga.
Mi też.
Getting a friendship bracelet.
A ja miałem laga. Ja miałem takiego laga telefonu jak zawsze. Dobra. Walić to, walić to.
Było na...
They say she's too wrapped up in herself.
Dobra. Na tym już testowaliśmy.
Nie,
Hashtag haters.
O, w ogóle. Teraz będziemy testować klejnotki, więc wybierz kogoś do klejnotków.
Czekaj. To jest dobra.
Co?
To jest dobra.
No to gdzie masz? No ty masz za mocną tą szelkę. To wybierz ją.
Where will I put my friend?
O, ja właśnie też mam onej.
Też masz do niej. I nawet mi nie powiedziałeś?
Ale nie wiedziałem.
To ja nie mam praktycznie do każdego. A tylko do niego. Chamstwo. Ty masz trzy?
Ha!
Build and
Chamstwo. Ej, dobra, już wiem, jak nazwiemy ten odcinek.
No to
Test Emz i coś tam jeszcze z dropem twoim.
Someone here unfollow me?
Że masz dzisiaj jakiś dzień dropów.
nie.
O nie, kolejka.
Try my new perfume.
Ej, może wstawię tą.
No, totally not getting a friendship bracelet.
Nie, ej, mogę wstawić tą.
To.
Sobie na to, że wstawię wam reklamę tego.
Au! Pobiłem kogoś.
Bezpiecznego przechodzenia. Nie, nie. Bezpiecznego tego. Jak to się nazywało?
Nie.
Rogatek, co ty miałeś chyba.
Tak.
I won't like your next post.
To się chyba ta... Właśnie się nie dostosowałem do tej zasady.
I'm so overpowered
A. Jesteś.
Dobra.
about this.
Dobra. Ej, zabijesz wszystkich?
Tak.
Skąd ty jesteś takim kozakiem?
O, ja
No od kiedy?
Are you serious?
nie wiem.
Uważaj, nie idź tam, nie idź tam!
I'm so overpowered about this.
A mówiłem, żebyś tam nie szedł. Ścierwa!
Breathe again.
A bo jestem ścierwem, ja jestem ścierwem, dobra. Kurwa.
Totally not getting a friendship bracelet.
Zabijcie tego dziada. Nie, to nie jest dziadek.
A!
I'm only here for the trophies.
Cholernicy! Nagle grać nie umiesz.
No.
No co jest? Nie powiedziałem tego, tylko kurdy.
Someone here unfollow me?
Wypraszam sobie. No idźcie tam, no. Kurde mać. Dawać! No nie, no nie, lag telefonu jak zawsze. No nie, no strzelaj! Co jest? O, strzelaj w tego tika. Dobrze.
They say she's too wrapped up in herself.
Nice. Nie, dobrze, ale i tak dobrze.
Hashtag haters.
Chociaż oni nie wygrywają.
Ten inny.
Dobra, to dedło. No. Nienawidzę tika!
Masz, tik. Wojownik.
Dobra, się uleczę trochę.
Masz,
O, dobrze, i chleb, a my sobie będziemy to wszystko zdobywać.
Czekaj. Nie,
Dobra, Jezu. Nie, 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 nie stresuj.
By me.
O nie, no, kurde.
A ja sobie ten łeb, to jest łeb.
Ja tu stoję.
No to jest łeb.
O, dostali. Au, nie, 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 nie chcę zdednąć. Nie chcę umrzeć.
Ja też.
Nie mogę teraz zginąć. Dobrze. Zabieraj to. Uciekaj.
Nie!
Jest!
Oni robią jeden.
O, jesteś gwiazda gry, Ranga 10.
Winning.
Nie, to ja, nie, jeszcze jest raz.
Nie, już nie. W to już nie, ale teraz będziemy grać w ogóle 69 poziom. Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie, to tylko poko,
Kurde mać, cholera, jasna, cholera, cicho bądź, cicho.
Tysiąc lewej.
I'm only here for the trophies.
Nie tysiąc lewej, tysiąc
No dobra, dobra, już, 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 uspokój.
Czekaj.
Za dużo mówisz, za dużo mówisz.
Patrz,
Nagroda, nagroda, dobra, za dużo mówisz, gramy.
Someone here unfollow me?
No, nagroda.
No też.
No to Jessie weź. Znowu.
Jess will fix it.
To Ja umiem kat.
Niepotrzebnie. Dobra, cicho już. Za dużo gadasz na tym odcinku, naprawdę.
Nie.
Naprawdę za dużo gadasz.
<laughs> Tylko ja dałem pięć.
Dobra.
Nie.
Walimy ich na To będziemy robić
I'm so overpowered about this.
To nie, to źle brzmi.
Nie, nie.
Nie, nie śpiewaj, bo nie mamy, bo będą prawa autorskie. Kurde, jakie to jest mocne.
Zabiłem się.
Try some zombie by me.
Tego.
Czemu to ma takie postacie? Czemu wy giniecie jak ścierwa?
Nie. Ja nie ginę, bo oni.
Jak nie? No. Czemu to mają takie postacie? O, dobrze, szybko, dobrze. Aj, ej, dobra, uciekaj. Weź się gdzieś w masz za dużo gwiazdek.
Ej, patrz, patrz, patrz. Ja ich
Strasznie kozaczysz dzisiaj.
Patrz.
Nie, i lag telefonu, jak zawsze. O, zabiłem dwóch chyba.
A ja umarłem.
Super. Super, zajebiście.
Try some zombie.
Strzelaj, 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 strzelaj magicznym czymś w dupę.
Dawaj, a pijadę. Patrz. Makryty pył! Makryty pył!
Uważaj, uważaj, dobra, ej, dobra. Ale tu możemy się leczyć.
Makryty pył!
Dobra, ej, cicho, co ty? A, magiczny pył ty gadasz.
Makryty pył!
Cicho.
Ja magiczny pył.
Magiczny pył to ma ta. Jak ona ma? Sandy. Gdzie ty, czemu ty tam poszłeś?
Tak.
Po.
No.
Nie, no i zawsze kiedy chcę coś zrobić, zawsze. Zawsze. Ej, ale powiedz, że zniszczyłem tą ośmiobitowca wieżyczkę.
I'm so
Nie, to dobrze, chociaż to zawsze do mnie nie.
Jest! Trafiłem.
Ej, mam 32, 30.
Jestem
I can finally breathe again.
Ej, za dużo mówisz.
tajpejem.
Chill pill.
Jestem tajpejem.
Dobra, za dużo mówisz, czas się przemyśleć. Tyś grube ścierwo.
Tak.
Przepraszam, że tak mówię, widzowie, ale grube nic nie robi.
Tam sobie tak.
Jeszcze pan tego gra. No grube nic nie robi, no mówię. Dobra, dobra, teraz nie padajcie.
O, piłem!
O, no dobrze.
Masz.
Dobra, walić nie padanie.
Dobra, bijemy się.
No i lecimy na hardcora!
Bijemy się. Dama!
Dobra, koniec.
Dama hama.
No ej, dobra, ej, na razie chyba wszystko wygraliśmy. Nie, nie wygraliśmy.
O, ja jestem ładny.
Hashtag winning.
Nie wygraliśmy tylko duo chyba.
Jestem kotakiem. Rączkę.
Tylko dzisiaj jesteś takim kozakiem.
I'm so overpowered.
Dobrze. I teraz lecimy, dobra, decyduj, czy lecimy na... Nie, to już było. A tak naprawdę w tym odcinku została nam już jedna gra tylko.
Jaka?
No, piła. No to gramy
Jedną.
They say she's too wrapped up in herself.
piłę.
Hashtag haters.
Jedną. O, ja też.
Gramy piłę, no czemu nie? No powiedz czemu nie.
A jeszcze okamy tamto?
Ale to już nie w dzisiejszym odcinku.
I'm only here for the trophies. Time for a detox.
Cholera no.
Au.
Co jest? O nie, mają Dynamike'a.
To jest.
Ej, ale się musisz przyznać, że fajnie to wygląda. No, weź tą piłką, może opowiesz. Dobra, dobrze, dobrze, dobrze zrobiłeś, bardzo dobrze zrobiłeś. O nie!
Nie.
Dobra, padł. Kurde, a nie mam jak coś z tym zrobić. Weź, weź go, weź go, weź go! O, dziękuję. Jezu, jak się darłem przez chwilę. Dobra, dobra, dobra.
Stop.
Time for a detox.
Nice. Dobra, idź tą piłką.
Mam kumpel.
Nie stawiaj. O nie!
O.
Podaj. No, nie możesz podać, teraz nie strzelić.
Czekaj.
Dobra, dobrze, nice. Dobra, możesz strzelać jak chcesz.
Czekaj.
Za późno. <laughs> Ja wziąłem piłkę. Ej, ale fajnie wygląda ta mapa.
Follow me?
Chwila, chwila, chwila.
Sorry, dobry jesteś.
Ooh.
Jezus Maria, pomocy!
I can finally breathe again.
Resp się! Resp się!
Maciejka. Co?
Dobra, o nie!
To tak trudno. Daję.
No weź mi pomóż!
No,
I like your next post.
nie mało HP.
Ej, weź tę piłkę, zabierzcie ją, dobrze! Nie drzyj się.
Does someone here follow me?
Jestem darem.
Jezus Maria, co jest? Weźcie go.
Co się dzieje?
Dobrze, Bea.
Jest moja.
Pele. No, weźcie to gówno ode mnie. O, w ogóle nie wiedziałem, że mam piłkę. Pele masz.
Ja idę.
Aha.
Ja tu zrobiłem.
Troll.
Try some
Dawaj, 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 dobrze, dobrze, Tomek, dobrze. Strzelać frajerów. Nie, gdzie jest piłka? No strzelaj, Bela! Pele, Pele, Bela, Pele, kurde mać, co się dzieje? Gdzie ty jesteś? No dawaj tam z nią.
Did someone here unfollow me?
Dawaj, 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 no nie. No kurde, co się dzieje? Zabijcie ich. Jezus Maria, co tak źle brzmi. Dobra, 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 mam piłę, mam piłę, mam piłę. Piłę, mam piłę.
Weź!
Zostawiam mnie, dawaj, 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 ty czemu zdechłeś?
Right the bracelet.
Nie, ej, dobra, to jest Pele, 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 nie wiem. Broń, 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 broń.
I'm so overpowered about this.
Myślałem, że muszę wyjść piłkę, tylko muszę bronić. Dobra. No, nice.
Ten się odwrócił.
I to jest koniec dzisiejszego odcinka.
Ej! Ty, ja jestem tu mój.
Brawo.
Time to update my blog.
Ej!
I ranga 11.
Ej!
Nice.
Wesoło to.
Nie, ale to na pewno już nie w tym odcinku.
Ej, chodź.
To był test Emz.
I'm so overpowered about this.
Ej, to skrzyneczki.
A to skrzyneczkę otworzę. O, będę teraz otwierał po jednej skrzyneczce w każdym odcinku. Już myślałem, że zadymiasz.
Ej!
Już miałem zacząć piszczeć, już miałem zacząć się cieszyć.
Ej! Ej, handfo!
Dobra.
Ja nie kinki.
Papa, żegnamy się. Na razie, cześć!
Cześć.
Powiedz papa.
Pa.